W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść nam Boże i Maryja. Uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie. Uczymy się każdego dnia, praktykujemy, wcielamy w życie. I prosimy jeszcze Boga wcześniej, żeby udzielił nam tej łaski. To znaczy prosimy Go o to, żeby nam udzielił łaski i sami wyciągamy rękę do współpracy też. Czyli dziękujemy, wielbimy i chwalimy. Nie patrzymy na wykon, bo ten wykon na początku może być różny, ale praktyka przychodzi z czasem. I z czasem też, w co nie wątpię, Bóg będzie udzielał łaski modlitwy sercem, bo nie od razu, jak to się mówi, Rzym czy Tarnów zbudowano. Natomiast pewne rzeczy przychodzą w tym Bożym czasie, Kairosie, odpowiednim właśnie z punktu widzenia Bożego. Bo z naszego punktu widzenia to powinniśmy mieć wszystko od razu natychmiast. No ale Bóg patrzy na to inaczej. Okrywam nas krwią Pana, aby zły duch nam nie przeszkadzał w naszych słowach, myślach, uczynkach, w tym wszystkim, co będzie naszym udziałem, w naszych pomieszczeniach, a więc mocą krwi Jezusowej zły duchu odejdź. Przyjdź, Duchu zaś Święty Boże, pobłogosław nas, otwieraj nasze serca na łaskę modlitwy, na łaskę uwielbienia, dziękowania i chwalenia, aby to przyniosło plon niesamowity, odpowiedni dla każdego z nas. Niech się tak stanie. Amen. No dzisiaj mamy święto Świętej Rodziny, a więc tak jak wspomniałem na początku w zajawce, że jest to święto każdej naszej rodziny, więc zanieśmy Bogu nasze rodziny. To wszystko, co jest dobre i to wszystko, co jest trudne, czasami nawet bardzo złe. Dziękujmy za to. Dlaczego? Dlatego, że no właśnie, Pan Bóg mówi w swoim słowie, że On będzie z nami, z tymi, którzy Go miłują, współdziałał we wszystkim dla ich dobra. Czyli jeszcze raz Rzymian 8:2-8. Czyli uczy nas, ni mniej, ni więcej, że jeśli będziemy Mu dziękować za trudne rzeczy, za dobre, jakby to jest zrozumiałe, że za dobre się dziękuje, o ile to robimy, to jest dobrze. Natomiast za trudne dziękujemy w tym rozumieniu, że Pan Bóg będzie z tych trudnych, czasami złych rzeczy wyprowadzał dobro. No właśnie, czy jesteśmy w stanie przeskoczyć nasz sposób myślenia? Czy jesteśmy w stanie uwierzyć Panu Bogu, że On może, że On, który jest miłością, będzie dla nas czynił tylko dobrze? To jest pierwsza rzecz. Czy jesteśmy w stanie uwierzyć nie w Pana Boga, bo zakładam, że wierzymy w Pana Boga, ale czy jesteśmy w stanie uwierzyć Panu Bogu? Czy jesteśmy w stanie uwierzyć w to, że jest wszechmocny i że jest w stanie uczynić to, o czym przed chwilą mówiłem, czyli z tego, co trudne, czasami złe, wyprowadzić dobro.
I po trzecie, czy jesteśmy w stanie uwierzyć w Kairos, czyli w ten jego czas działania, że to się zamanifestuje wtedy, kiedy on zachce, nie wtedy, kiedy my będziemy przysłowiowo tupać nóżką. Ojcze Niebieski, zatem niech Cię wielbią i chwalą nasze rodziny, dzięki Ci za nie. Niech Cię wielbi i chwali to, że przez rodziców powołałeś mnie i każdą inną osobę do życia i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że podzieliłeś się darem stwarzania z moimi rodzicami. Dlatego ja jestem. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali moja rodzina, jaką mi dałeś. Dzięki Ci, Ojcze, za nią. Niech Cię wielbi i chwali, Ojcze Niebieski, to, że niech Cię wielbi i chwali to, że moi rodzice mnie wychowywali i wychowali i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że wszczepiali mi wartości. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że uczyli mnie, czy zaszczepiali we mnie na tak, jak umieli, miłość do Ciebie, Boga, i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że czynili to czasami udolnie, czasami mniej udolnie i dzięki Ci, Ojcze, również i za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że starali się we mnie też wyrobić nawyk, bo pewne rzeczy są też ważne tutaj, przestrzegania świąt, oddawania chwały Tobie, czyli też w niedzielę chodzenia do kościoła i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że czasami to wyglądało w ten sposób, że wcale mi się do kościoła iść nie chciało, ale oni mnie prowadzili, dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że w pewnym momencie przyniosło to niesamowity owoc, bo kiedy po iluś latach przerwy wracałem do kościoła, pewne rzeczy we mnie odżyły, między innymi to, że moi rodzice mnie prowadzili do kościoła. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Jaki ja jestem wdzięczny za to. Bo być może gdyby nie ich przykład, nie to, że czasami za rękę mnie prowadzili, chociaż się awanturowałem, to być może dzisiaj bym w tym kościele nie był. Niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że poznałem przez nich, uczyli mnie życia i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że wielokrotnie się z nimi sprzeczałem jako młody człowiek. No też nie jestem najstarszy teraz, bo co to zaledwie tam 51 lat, ale niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to, że powiedzmy w dużo młodszym wieku się z nimi sprzeczałem, mówiąc im, że to, co oni mówią, to niekoniecznie się pokrywa z moimi spostrzeżeniami. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali każda sprzeczka z nimi. Dzięki Ci, Ojcze, za tę sprzeczkę.
Ale też niech Cię wielbi i chwali to, co na tym urosło i dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że wielokrotnie w swoim życiu, w swojej rodzinie musiałem się też sparzyć po to, żeby wyciągnąć odpowiednie wnioski. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Zatem niech Cię wielbi i chwalą nasze rodziny i to doświadczenie, jakie w tych rodzinach pozwoliłeś uzyskać. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię Ojcze Niebieski wielbi i chwali to, że no właśnie, niech Cię wielbi i chwalą w naszych rodzinach te dobre momenty i te trudne momenty. I dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że wiele rzeczy w naszych rodzinach po prostu idealnych nie jest. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że być może też każdy to odnosi do siebie. Wiele razy właśnie doznaliśmy w naszych rodzinach zranień i za te zranienia też Ci, Ojcze Niebieski, dziękuję. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że właśnie tak jak mówisz, jeszcze raz wracam do słowa z listu do Rzymian, że Ty z tymi, którzy Cię miłują, współdziałasz we wszystkim dla ich dobra. No właśnie, czyli w naszych rodzinach niekoniecznie wszystko musi być dobre. Nie jest powiedziane, że wszystko będzie dobre, a więc są i zranienia, są i różne trudne momenty w naszym życiu, są różne trudne doświadczenia, ale Ty, Ojcze, jesteś w stanie z tych trudnych wydarzeń, czy w tych okolicznościach współdziałać dla dobra tych, którzy Ci to przynoszą. A więc właśnie, Ojcze, dlatego niech Cię wielbi i chwali właśnie dziękczynienie za każdy trudny moment. W moim życiu, w życiu w mojej rodzinie i dzięki Ci, Ojcze, za to wszystko. Niech Cię wielbi i chwali to, że Ty jesteś ponad czasem, a więc nawet teraz, kiedy Ci przynoszę wydarzenia trudne, i tu właśnie każdy może sobie nazwać te wydarzenia z rodzin, z czasów, z danego czasu, to i Ty teraz, który jesteś właśnie ponad czasem, możesz z tego wyprowadzić dobro. Z tych czasami nawet traumatycznych wydarzeń. Niech Cię Ojcze wielbi i chwalone wszystkie dzięki Ci za to. I teraz niech Cię wielbi i chwali to, że trzeba też to dobrze rozumieć. Oczywiście, że Ty, Bóg i Pan, nie chciałeś, żeby doszło do traumatycznych, trudnych wydarzeń, zranień, ale skoro my sobie je sprokurowaliśmy, to Ty możesz dla nas z tego dobro wyprowadzić. My ludzie. No właśnie. Niech Cię Ojcze wielbi i chwali też dobre rozumienie tego, bo niektórzy powiedzą, no ale gdzie Ty wtedy byłeś? No ale pytanie jest takie, czy ma się wątpliwości, że byłeś przy nas, czy koncentrujemy się na tym, że sobie sami to sprokurowaliśmy i Ty nie masz z tym nic wspólnego. No bo przecież Ty, który jesteś miłością, chcesz nam tylko dobrze. No i jeśli to sobie dobrze uzmysłowimy, to uznajemy wtedy nasze działanie jako takie, które przynosi takie lub inne efekty, a Ty, Bóg, nawet kiedy my coś zepsujemy, Ty z tego jesteś w stanie dalej dobro wyprowadzić dla nas. No właśnie, niech Cię Ojcze wielbi i chwali to, że przynoszę Ci całą naszą rodzinę, całą moją rodzinę. Ufam, że każdy przyniesie swoją, przyniesie szczególnie te dobre wydarzenia, ale i też te właśnie trudne. Wychowanie, to, że rodzice dbali, zabezpieczali, a może było i odwrotnie. Niech Cię Ojcze wielbi i chwalą te trudne momenty w życiu tej czy innej osoby, kiedy tego bezpieczeństwa zabrakło. I za to Ci też, Ojcze, dziękuję. Kiedy niech Cię wielbi i chwali to, kiedy no właśnie dziecko wyciągało rączki swoje do mamy czy taty, i zostało odepchnięte. I niech Cię wielbi i chwali i takie trudne wydarzenia i za nie Ci też dziękujemy. Właśnie próbuję sobie wyobrazić takie rzeczy, na pewno jest to trudne, ale właśnie tym mocniej wierzę, że właśnie z takich wydarzeń, nawet i z takich wydarzeń jeszcze gorszych, Ojcze, wyprowadzasz dobro dla tych, którzy Ci je przynoszą i dziękują. Choć właśnie przełamać logikę ludzką w takich wypadkach jest bardzo trudno. Sposób myślenia. Niech Cię zatem, Ojcze, wielbi i chwali to święto dzisiaj i to dobro, które nam dzisiaj dać już zechciałeś i dać zechcesz, dzięki Ci za to. Nieodmiennie. Ojcze Niebieski, niech Cię wielbi i chwali to, że się po raz kolejny obudziliśmy. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że po raz kolejny wstaliśmy z łóżek. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali, że po raz kolejny zachowałeś zmysły. Dzięki Ci, Ojcze Niebieski, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że po raz kolejny, i to jest każda nowa łaska, mogłem zrobić sobie tej kawy, którą bardzo lubię. Lubię kawkę akurat. Miałem z czego zrobić posiłek, a więc niech Cię wielbi i chwali Twa święta opatrzność, z której dajesz mi wszystko. I dzięki Ci, Ojcze, za to. Niech Cię wielbi i chwali ten porywisty wiatr za oknem, przynajmniej tu w Tarnowie, takie odczucie, tym bardziej potęgujące się odczucie zimna. Dzięki Ci, Ojcze, za to. Chwała Tobie. I oczywiście niech Cię wielbi i chwali Dzień Pański. Dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali to, że zapraszasz nas do swoich domów i dzięki Ci za to. No i właśnie, niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali to przykazanie Dzień Świętych święcić, Dzień Święty święcić, przepraszam. Natomiast no właśnie, pytanie jest takie, Bo przykazanie jest oczywiście przykazaniem, natomiast kwestia jest taka, czy jeśli ktoś kocha, to idzie i chce uświęcić dla tej osoby, którą kocha, z którą ma relację. No właśnie, czy budujemy nasze relacje z Tobą, czy tylko tradycja, przyzwyczajenie. Na początku niech będzie tradycja, przyzwyczajenie, ale później, Ojcze, jesteś Ty. No właśnie. Niech Cię, Ojcze, wielbi i chwali wielka łaska Twoja, jaką jest wejście w relację z Tobą i widzenie Ciebie i dzięki Ci za to. I niech Cię wielbi i chwali to, że my ludzie mamy to do siebie, że Boże, daj to, daj tamto, daj pieniądze, samochód, daj powodzenie, daj... No właśnie, czyli niech Cię wielbi i chwali też uznanie, jak jest, znaczy uznanie, że Ty jesteś dawcą darów. No ale też, Ojcze, niech Cię wielbi i chwali w końcu to, że właśnie dla Ciebie samego przyjaźnimy się z Tobą. Oczywiście dajesz dary, ale to w drugiej kolejności. Za to dziękuję. W pierwszej kolejności za przyjaźń z Tobą. Za tę wielką łaskę. I niech Cię to, Ojcze, wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Dobrze, przyjdź Duchu Święty Boże ze swoimi darami, łaskami. Przyjdź Duchu Święty w kolejnym wylaniu Twoich darów. Przyjdź Duchu Święty w kolejnej Pięćdziesiątnicy. Przyjdź Duchu Święty Boże, prosimy Cię, przyjdź, dotykaj, przemieniaj, wyprowadzaj, obdarowywuj, nawet tym, o co nie śmiemy prosić. Przyjdź Duchu Święty, prosimy Ciebie, Duchu Święty, przyjdź. Przez chwilę będę modlił się w językach, otrzymuj pierwszy list do Koryntian. Duchu Święty Boże, przyjdź. Shariarate ala hiara kialatem, hiara kuararia citi kiara shuarate ala hara hariaratem, shiara tialatem. Takie mocno do mnie teraz przyszło przekonanie w sercu, że właśnie Pan Bóg mówi, że błogosławi tym wszystkim, którzy się modlą, oglądają. Chwała Bogu. Zachęcam do uwielbienia, dziękowania i chwalenia. Zachęcam do udostępniania. Niech Pan Bóg błogosławi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wychwalajmy Pana, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie na wieki. Z Panem Bogiem. Chwała Panu.